Andrzej Dybowski, Polska Mówi, dzień dobry. Moim i Państwa gościem jest były szef szkolenia antyterrorystów, pan Marek Przewoźnik. Witam, panie Marku.
Witam.
Panie Marku, w świetle ostatnich zdarzeń terroryzmu nasuwa się pytanie o powszechnym dostępie do broni. Co pan o tym myśli? Jest pan za? Przeciw?
Ja jestem przeciwny powszechnemu dostępowi do broni. Uważam, że przepisy, które w chwili obecnej w Polsce obowiązują, są odpowiednie. Te osoby, które są zainteresowane dostępem do broni, one będą pracować, będą szkolić się, przechodzić odpowiednie testy, żeby tą broń posiadać. To jest bardzo, bardzo ważne. Przez wiele lat miałem dostęp do broni, cały czas posiadam broń i uważam, że bardzo istotnym jest to, żeby osoba, która pójdzie do sklepu, kupi, nabędzie tą broń, żeby już miała odpowiednią wiedzę, odpowiednie przygotowanie, jak się nią posługiwać. To nie może broni dostać każdy, kto tylko sobie wymyśli, aha, idę do sklepu, kupuję, tak jak to jest w Stanach. Bo za chwilę do tej samej broni będą mieli dostęp terroryści.
No właśnie, w Stanach to jest tak, że tak naprawdę nie mamy problemu z dostępem do broni, tak? W jakichś może nielicznych stanach jest ograniczony ten dostęp. Natomiast jak to się przekłada na bezpieczeństwo? Czy poprzez powszechny dostęp do broni bezpieczeństwo wzrasta, czy też nie?
No ja uważam, że nawet przykład Stanów pokazuje, że taki powszechny dostęp do broni powoduje zdarzenia. Strzelanina w szkole, strzelanina w kinie, w innych miejscach, czyli każdy może tą broń wziąć. Bezpieczeństwo w ten sposób nie wzrośnie. Ba, dla służb jeszcze trudniejsza sytuacja się pojawia, bo każdą osobę musi traktować jako osobę, którą posiada broń. Mając narkotyki na rynku, mając alkohol na rynku, w naszym przypadku dopalacze, jeżeli jeszcze dodamy do tego wszystkiego broń, za chwilę się okaże, że nie jedna impreza weekendowa zakończy się strzelaniną.
Tak. Ja zauważyłem, że nawet jeśli już mamy to pozwolenie na tą broń, posiadamy tą broń, tak jakby zrealizowaliśmy swoje marzenie posiadania i na tym to się kończy. Mało trenujemy. Czy ma znaczenie trening? Czy powinniśmy, jeśli już jesteśmy posiadaczami tej broni, powinniśmy jak najczęściej z nią obcować na strzelnicy?
Bardzo istotne. To jest tak jak z prawem jazdy. Jeżeli zrobiliśmy w wieku kilkunastu lat prawo jazdy i od tej pory nie jeździmy, bo mamy tylko prawo jazdy, to nie znaczy, że jesteśmy kierowcami. To samo z bronią. Im więcej trenuję, tym Obycie z bronią staje się rzeczą dla mnie naturalną. I pamięć mięśniowa, ale i to, że to nie jest dla mnie nic szczególnego.
Tak zwana pamięć mięśniowa.
Broń jest jednym z elementów, które mogę nosić przy sobie, nic się nie dzieje. Kiedy potrzeba jej użyć, to ja wiem, jak to zrobić, wiem, jak zadziałać. To jest bardzo istotne. Zawsze każdemu to powtarzam. Taki powszechny dostęp do broni nie jest dobry i w naszym przypadku nie będzie dobry. Kiedyś, kilkanaście lat temu, ktoś wpadł na pomysł, żeby może kobiety, każda powinna posiadać gaz, bo to ochroni ją przed gwałcicielami, napastnikami i tak dalej. I jak doświadczenia pokazały, osoba, która miała taki gaz w torebce, jedna na ileś tam we właściwy sposób użyła tego gazu. Najczęściej kończyło się to tym, że nerwowo osoba zaczyna grzebać, wydobywa gaz. Co się dzieje? Napastnik atakuje, odbiera gaz. Kto na tym ucierpiał? Oczywiście ta kobieta, która wyciągnęła gaz, no bo miał dodatkowy środek, żeby ją psiuknąć w twarz. To samo będzie z bronią. Jeżeli wydamy na nasz rynek broń, no to powiem szczerze, no trzeba naprawdę zainwestować w dobre środki balistyczne, bo byle jaka awantura na ulicy, w sklepie, w restauracji będzie kończyła się tym, że natychmiast będzie wyjmowana broń i pokazywana. Ja wam mogę zaszkodzić.
Polska Mówi, zgadzamy się z Pana opinią na ten temat. Dziękuję bardzo. Moim i Państwa gościem był były szef antyterrorystów, szkolenia antyterrorystów, pan Marek Przewoźnik. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.